Siemano, z tej strony Piter_Panda. Dzisiaj nagrywamy Super Zingsy. Oczywiście subskrybujcie ten kanał. Tam na dole jest taki czerwony guziczek. Jak go klikniecie, to on nie będzie szary, tylko będzie czerwony. I klikajcie go, bo jak go klikniecie, to będzie taki czerwony. No więc będzie super, jak go klikniecie. Oczywiście my mamy takiego bota i trzy saszetki. I dzisiaj będziemy je otwierać. I zaczniemy raczej od tego bota. I tu jest open. Open. A! No już po openie. E, o. I wysypujemy saszetki. No, patrzcie, jaka duża saszeta. Patrz. Uuu. Popcornowa saszeta duża. A tu taka mała, mała tyci, tyci. I oczywiście, patrzcie, tu można y, wybrać boty, jakie się chce. Tu są pokazane. A my wybraliśmy o tego. Więc y, super. A my najpierw otwórzmy tą małą i zobaczymy, co nam wyjdzie z tej saszetki. E, e, patrzcie. Czerwony popcorn! O matko boska, jak fajnie wygląda, co? Fajny. Bardzo zarąbisty. Dobra, stawiamy go tutaj. Tu. I teraz otwieramy tą dużą saszetkę. I jak tu będzie coś takiego mocarnego, to będzie super. Patrzcie! Co to? Tu się popcornem strzela? Mm. I teraz bot duży. No, niezły. Bardzo fajny. I tu dajemy mu rękę do przodu. I, i jak to? Jak? O, czekaj. A! O, ja teraz was strzelam. Pu, pu, pu! Oczywiście tak się prezentuje ten ludek. Tak jest na tyle, tak jest na przodzie. Patrzcie, oczywiście tu ma popcorn, a ja sobie ten popcorn zjem. Nom, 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 nom. Chcecie? No to macie, próbujcie. Bardzo dobry popcorn.
Oczywiście mamy już Zinksa i takie, takie rzeczy mamy. Tego Zinksa postawię tu. A bota odłożę na bok, bo on nam upada. Albo położę tu. Tu położę obok tego popcornu. I teraz otwieramy saszetkę. I oby wypadło coś fajnego. A czekajcie, ulotka powinna być. No, jest. Chodźcie, chodź. O, ulota jest. I patrzymy, co w tej ulotce będzie. Boże, co to jest? Nowa seria albo nie? Popcorna mamy. Patrzcie. Y, to są te. I teraz druga strona. Dziwne, dziwne. Dobra, ale teraz Zinksa musimy sprawdzić. Jaki będzie tutaj Zinks. Otwieramy oczywiście, patrzcie, zamknięta. Tu jest taki ten. I co, co wypadło? Co? Wy... Uuu, patrzcie, kredki. Bo tu jest jedna kredka, a tu jest druga kredka, więc dwie kredki. I mamy już dwa Zinksy. Super. No, dwa Zinksy i ulotka. Jaka będzie ulotka? Ulotka, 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 ulotka. Sprawdzamy. Ta sama? Nie, inna. Patrzcie, o taka. Gdzie tu są pokazane całe drużyny. A tu jest oczywiście nasza popcorn. Pop. O. Fajne, fajne. Oczywiście tu są zingowe. Czekajcie, sprawdzę, czy tu jest kredka. Nie ma i nie ma. A tu jest? Kredka, kredka, kredka. Gdzie jest kredka? Ej, nie no, kredki nie ma. A nie, jest. Tu. Czekajcie. Patrzcie. Tu jest kredka. I kolejny Zinks. Mam już dwa. Super. Mamy jeszcze dwie saszetki. Czyli będą cztery Zinksy. Yy, oczywiście ten bot dalej tu jest. Nie odłożyłem go nigdzie. Yy, otwieramy. Otwieramy. Nie! Powtórka!
A nie! Nie, to, to nie jest powtórka. To jest um, jakiś dziwak. Patrzcie. Taki dziwak. Dziwny. Dziwny. Dobra, stawiamy go tu. To przesunę tu na bok. I teraz ulotka. Sprawdzamy. Dziwak, on jest z złoczyńców. Oczywiście złoczyńcy są na dole. Ten dziwak z drugiej strony? Nie wiem, gdzie on źli. O, jest. Czekajcie. O! Tu jest. Tu. O. Jest on. Taki dziwny. Mamy dwóch bohaterów. Dobry i dobry. I to jest pierwszy zły. I mamy jeszcze jedną saszetkę. A nie, trzech dobrych, bo jeszcze tu jest dobry. No to super, super. Otwieramy kolejną saszeteczkę i zobaczymy, co w tej saszetce będzie. I oczywiście ja nie patrzę. Wy patrzycie, co tu jest. Awokado. Awokado, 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 awokado. Czyli super, awokado. Mm, super. Y, teraz y, bierzemy ulotkę awokada. Y, I co? Nie, serio, to jest to. A nie, tak, to jest to, jest. Super, awokado. Mm, o, koło tosta. Yy, widzicie? Tu, o, awokado. Jest awokado. Też awokado jest i już nic nie mamy. Ale widzimy się. Teraz muszę, trzeba tu posprzątać. A my się widzimy w kolejnym odcinku, który nie będzie o Zinksach, ale o czymś innym. I nie powiem wam o czym, ale wy się dowiecie, o czym to będzie. Ja to sobie zostawię. O. A, widzowie, muszę wam jeszcze coś powiedzieć. Jakby co, trzymajcie za mnie kciuki, bo jak dostanę jeszcze jedną szóstkę, to będzie pięćdziesiąt takich saszetek w takim dużym boksie. Trzymajcie kciuki. Narka!